Jadę teraz nieco bardziej ruchliwą drogą. Teraz akurat spokój na szczęście, ale zrobi się gorąco. Kask już zaczyna parzyć. No i nie wiem, szacuję, że jakieś około 5 km muszę przejechać tą trasą i już się zaczynają górki znowu, bo jadę tam w góry. Ciekawostka, po 44 km zeszła mi jedna kreska baterii. Teraz się okaże, bo nie pamiętam, czy to jest tak, że ta pierwsza spada późno, a potem kolejne już szybciej. Nie patrzę, ile wylicza mi zasięgu licznik, bo to jest zmienna. Tym bardziej, że ja większość jadę i tak bez baterii, więc jest nie sposób wyliczyć ten zasięg tak naprawdę. Kierownica mi skrzypi, źle złożyłem rower, ale jakoś to przeżyję. Ale jest ciepło, tu już nie ma zero wiatru, bardzo gorąco. Wzniesienie jest dosyć spore. Może tego nie widać na filmie, ale jadę już na wspomaganiu w trybie eko. Mimo to jadę tylko 10 na godzinę i mimo to i tak czuję spore obciążenie w nogach. Tamte pierwsze góry dały się we znaki, czuję. Ostatnio nie robiłem żadnej długiej trasy, więc dzisiaj się troszkę porwałem z motyką na słońce. Ale zobaczymy. Najważniejsze to dojechać do celu, a z powrotem to będziemy się martwić później. No wreszcie, wreszcie trochę z góry się przewietrzę przy okazji. Nie mogę nawet okularów założyć. Tak jest ciepło. Teraz zbaczam. Póki co dalej z górki. Ale obawiam się, że to jest tylko chwilowe, zdradliwe. Ale to też to jest dobry moment, żeby odpocząć. Nawet nie pedałuję z przesadą, żeby się rozpędzać, bo to nie ma sensu. O, ale serpentyna. Ale fajnie.
Już mam 50 na godzinę. No i się chyba zaczyna. Do celu jeszcze 23 km. Ale coś mi się wydaje, że już teraz chyba cały czas będzie pod górkę. Po drodze mijałem fajny wodospad, ale niestety nie dało się tam zejść z rowerem, a więc sam też tam nie wchodziłem. Szkoda mi sił. Może jak będę wracać tędy, to wtedy zawitam. Zobaczymy. Ale tu się już robi wąsko. Co jakiś czas przejeżdża samochód. Ale póki co w miarę bezpiecznie. O, ale to daje w kość tu. Teraz znowu kawałek górki, ale tam widzicie, tam znowu będą wzniesienia. Ale fajnie wieje teraz. Ojejku. O. To byłem parę dni temu, ale autobusem, a potem samochodem. Z tego miejsca wypływaliśmy. Rafting. Przed chwilą, żeby było śmiesznie, mijałem jakąś wycieczkę w busiku znajomych, bo wołali bemol, ale nie mam pojęcia, kto to był. Jak coś, to pozdrawiam. Tu chyba będzie zaraz fajny widok. Jak dobrze pamiętam. Chyba że jestem ze złej strony. Tak też może być. Ale nie no. Widoki są.
You know, I know you're making up the truth. Why can't I go before I lose my cool? I love you even if it's difficult.
O, ten odcinek się ciągnie. Jest mega stromy, ale jadę mimo wszystko na eko. Jeszcze mam dalej 4 kreski z 5. Zrobiłem 68 km. Do celu zostało 6,5. Ale jest ciepło. W sensie jest super pogoda, idealna na rower. Ale jak się tak pedałuje pod tę górkę, to się strasznie męczy. Brakuje mi w ogóle już sił. Ja dzisiaj nie jadłem śniadania, zjadłem do tej pory tylko jednego Snickersa. I wypiłem 1,5 litra wody. No tak wyszło, no. Już nic po drodze do jedzenia normalnego nie było.
I guess you were just so misunderstood. You know I'm never truly gone for good. If I could look inside your brain, you know.
Teraz komot prowadzi mnie w ścieżkę. Już nie jedną wcześniej mnie prowadził, ale to nie wyglądało na opcję przejazdową, tylko bardziej trekkingową. No to tutaj dobrze wygląda. Mam nadzieję, że to się za szybko nie skończy, bo nie chciałbym tu zawracać bez sensu.
But I can't do it if we don't mature. Not angry anymore, just a little bit let down. I'm not angry anymore, just a little bit let down. Just a little bit let down. I'm not angry anymore, just a little upset now. I'm just a little upset now.
Szczerze, w niektórych momentach to by się przydał rower na fullu w zawieszeniu. Ten amortyzator z przodu w tym unibike'u też nie jest za ciekawy ogólnie.
Zrobiło się wąsko. Już taka trekkingowa trasa, ale widać często używana. O kurwa. O, to już tu wygląda trochę gorzej. O, ciekawe. Ciekawe. Kiedy mnie tu coś zaskoczy, tak że nie będę mógł jechać. Ale mnie skurcze łapią. Skurcze są kijowe. Łapią mnie w łydach. Udach. <laughs> Łydkach. O cholera. Bezpiecznie będzie tak, najwyżej rower spadnie. O. Oho. Oho. Kurde, byle tylko nie było pod górę, bo się wkurzę. O Jezus. Teraz tu czy tu? Zostawię rower i zobaczę. Najpierw wypłukane tu jest od ulew ostatnich. Kurde, ciężko tu będzie. Ale damy radę, nie?
Why do I try?
No już do glina. Mokra. Się nie zsuwam.
Why do I try?
To tak na koniec. <laughs> Chociaż jeszcze 5 kilosów. Co mnie trochę przeraża. Chyba że wybrałem zły cel na mapie. Bo jakby bardziej liczyłem na to, że będę u góry, a nie na dole. No to już zobaczymy. Oho, ho. Tu się nie da jechać. Ja pierniczę, ale się wkopałem znowu. W sensie długo się nigdzie nie wkopałem, ale zawsze muszę się gdzieś wkopać. Przerwa. To jest jazda dopiero. Gdzie ja jestem? Z buta fajna trasa, ale kurde nie z rowerem.
Trochę mi komot pokrzyżował plany, ale trochę z mojej winy. Dobrze, że poziom wody opadł. Jeszcze wczoraj, przedwczoraj to na pewno było... Teraz bym chodził po wodzie, o, tak. Rzekł. Tu naprawdę jest lipa. W takim tempie to mi te 5 km zajmie 2 godziny. Hu, hu, hu. Jedynie nadzieję, że się zaraz pojawi jakaś ścieżka, bo tylko to mi zostało. Tylko to mi do szczęścia potrzebne. Tam coś widzę. No muszę się wspiąć na tą górkę. A z tym rowerem to jest ciężko. Chyba dalej jest wejście. Ja pierdolę. Bemol, że ci się chce. Kurde. Co za przygoda. Ja pierniczę. Uff. Czemu ty jesteś taki ciężki? Teraz by się przydało wspomaganie pod górkę. Do pchania. Niektóre rowery mają takie coś. Ale ten nie ma. A nie można mieć wszystkiego. Ja cię. Kurczaki. Ojejku. Ba. Należy mi się za tą wyprawę na górze zimne piwko. Od święta teraz.
Wyznaczony szlak, biało-czerwony. Normalnie czułem podstęp w tej ścieżce, którą mnie komot poprowadził. Chyba z 4 km jeszcze czeka mnie takiej trasy, gdzie nie idzie jechać, tylko trzeba pchać i jeszcze można spaść. Przyznam szczerze, że tu mały błąd i lecisz. Jak nie ty, to chociaż rower. Kijowo by było po niego tam iść. Ups. Tylne koło mi się co chwilę obsuwa. Ach. Jeszcze brakuje, żeby mi tu jakaś żmija albo wąż, albo cokolwiek wyskoczyło. O, tu się chyba da jechać. O, dzięki. Dzięki. Ale tu ja sobie włączę wspomaganie. Tak dla komfortu. O, spoko. No i tu znowu muszę poprowadzić. Nie mam sił. Boże, ile to już kilometrów pod tą górę, to jest szok. Aplikacja na siłę mnie pcha na jakąś drogę, której nie ma i objeżdżam wokół. Czyli robię więcej kilometrów niż było założone. Jedno jest pewne, już to wiem, czuję, że z powrotem nie dam rady wrócić. Z tej górki to będzie sama przyjemność, żeby zjechać, ale tamtą trasę nie. Ręce mnie bolą, nadgarstki, szyja, dupa o dziwo od siodełka nie. No i uda dostały. 3 kreski baterii zostały. Momentami włączam sobie już bosta.
No tak to włazi w nogi. Zaraz przystanek na wodę, bo jest tak gorąco. Udało się. Tazi Canyon dojechałem. Masakra. Nawet elektrykiem to jest droga niewyobrażalna. Ale to wynagradza. Co tu dużo mówić. Miejsce jest przepiękne. Naprawdę. Ale droga była paskudna. Nieszczęsny Komoot ma strasznie poważnego byka, jeśli chodzi o nawigację. Bardzo poważny. Pokazuje drogę, której nie ma. Dobra, to tam się zdarza, ale sęk w tym. Kurwa, gdzie ja jestem? Że ta droga, ta droga jest rzekomo tam. A tu jest wielka przepaść. I nie ma bata, żeby tam była jakakolwiek droga. Już myślałem, że tutaj znajdę jakąś ścieżkę, która może idzie wzdłuż klifu, ale nic nie ma. Wracam, kurde. Wybierałem trasę szosową i w ogóle za każdym razem kierowało to w tym kierunku. Masakra. Jaki jestem wykończony już. A wściekły to już chyba nie mam siły być wściekły. Mam tu kurde nogi poharatane od tych zieleni, tych krzaków. W pizdu. Ła! Jeszcze się tu Najgorsze jest, że jest już czwarta. 16. Tu się niedługo będzie robić ciemno. A ja jestem w pizdu od hotelu. Nie wiadomo gdzie. Ja już nie wiem, jak ja tu wlazłem. Mega fajna atrakcja. Ponoć najdłuższa tyrolka w Europie. Tu się zaczyna, a aż tam, tam, tam po drugiej stronie się kończy. Ale w tej chwili nieczynna. No. Komod, wyobraźcie sobie, widzi tutaj drogę. Skręć ostro w prawo. Kurna, same drzewa, a za drzewami 50 nawet gdzie jest, 20 metrów te dalej przepaść. Ale górek to mam chyba dosyć do końca życia. Wzniesień takich. Boże, to jest nieprawdopodobne, jak to jest ciężko. Mimo eko wspomagania. Dwie kreski baterii mi zostały. Ostatnia to jest taka rezerwa tak naprawdę. Bylebym tylko dojechał do raftingu i mam nadzieję, że stamtąd mnie już ktoś zabierze za jakąś opłatą z rowerem. Właśnie ten rower to jest problem. Jak tu jechałem, to ze 4 wycieczki pick-upów tu przejeżdżały, a teraz jak na złość nie ma żadnego. Chyba niedługo zacznie się jazda z górki. Właśnie bateria mi wskoczyła w rezerwę. A przede mną jeszcze kupa drogi. Ale mam nadzieję, że z tych wzniesień tutaj to dam radę bez wspomagania, bo one tutaj były takie delikatne. Ale ja już jestem wycieńczony. Ciekawe, ile czasu będę na dół zjeżdżać. Bo wjeżdżać to chyba wjeżdżałem tu z dobrą godzinę. Z przerwami dwie. Bo jeszcze robiłem przerwę, bo już nie mogłem. Na wodę i tak dalej. Teraz jest plus, bo słońce jest za chmurami. Chłodniej się zrobiło. Nawet na początku było mi zimno, ale teraz znowu się zgrzałem pod tą górkę, więc jest mi przyjemnie.
Okay. In the back, yeah?
Yeah.
It's heavy. <laughs> I'm going to the back also?
No, you can sit front side.
Oh, okay.
Yeah. You can sit.
Thanks. Oh. No, jak widać na załączonym. You saved my life. Really. Udało mi się zjechać z tego kanionu, ale udało mi się też znaleźć transport powrotny z takim przemiłym gościem. Jadę do hotelu. Zrobiłem 105 km. Teraz jedziemy wymienić auto na pick-upa i wracam do hotelu.
10 minutes later we are going, okay?
Oh, okay.
If you want, you can go down, you can sit.
Oh, okay.
Okay.
No problem. What time?
10 minutes later we are going.
Okay. Which pickup, you know?
Yeah, I help for you.
Okay.